Cześć moi drodzy, Chłopaki na budowie, epizod 12 albo 13. Jesteśmy dzisiaj właśnie na osiedlu Drabinianka, na ulicy Miłej. Chciałem Wam pokazać jedno mieszkanie, w zasadzie ostatnie mieszkanie w tej inwestycji, które będzie gotowe już za parę miesięcy. Także zapraszam Was na krótki tour po tym lokalu. Całe mieszkanie ma 55,79 m2 i tutaj, Krystian, pokaż, mamy sypialnię numer 1. Tak wygląda. Tutaj po mojej prawej stronie, a po Waszej lewej stronie będzie docelowo łazienka. Zobaczcie, nie wiem, czy będzie widać. Widzę, że nawet jest ok. Tutaj płynnie przechodzimy do drugiej sypialni. Tutaj zwróćcie uwagę, bardzo fajne okna od samego prawie sufitu do samej podłogi. Tutaj oczywiście jeszcze docelowo dojdzie około 12 cm styropianu plus wylewki tej właściwej, także będzie wszystko tak, jak powinno być. I tutaj dalej przed pokojem przechodzimy do salonu. I tutaj tak, tutaj mamy taką część rekreacyjno-jadalnianą, tak to nazwijmy, a tutaj po prawej stronie mamy docelowo przygotowane miejsce na aneks kuchenny. Tutaj też fajna opcja, aneks kuchenny mamy z oknem. I ostatnia rzecz, jednak nie mniej ważna niż pozostałe, czyli balkon typu lodge. Przepraszamy oczywiście za mały bałagan, ale to jest jeszcze wszystko w trakcie budowy. Cały balkon ma około 7,2 m2. Tutaj od sąsiada będzie oddzielony szybą, zadaszony, bardzo fajny, no, z widokiem na razie na pustą działkę. Jeżeli taka oferta Was interesuje, na takim osiedlu cichym, kameralnym, gdzie jest niespełna 30 mieszkań, dwa parkingi dla mieszkańców, prawdopodobnie będzie to osiedle zamknięte, bardzo fajne okolice. Jeżeli interesuje Was taka opcja, zapraszamy i widzimy się na budowie.